Mało kto wie, że jest pan fanatycznym wręcz kibicem żużla. Obowiązki w Polskim Związku Gimnastycznym nie przeszkadzają?
Witam serdecznie. I właśnie obowiązki w Polskim Związku Gimnastycznym bardzo przeszkadzają, bo jestem w ciągłych rozjazdach, a to Warszawa, a to międzynarodowe imprezy, więc nie ukrywam, z tego kibica takiego stricte siedzącego na trybunach stałem się kibicem bardziej jednak z przekazów telewizyjnych, internetowych i tak dalej, ale nie ma dnia, żebym na bieżąco nie był w kwestiach żużlowych.
Ale to prawda, że są zawody gimnastyczne, a pan potrafi siedzieć na smartfonie i oglądać zawody żużlowe?
Ja potrafię podróżować, oglądać mecz za meczem, a tak, rzeczywiście zdarza mi się podczas Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy, kiedy kibicuję naszym sportowcom, odpalać na telefonie aplikację i oglądać po kolei mecze żużlowe, śledzić to, co się dzieje. No, także to jestem cały czas na bieżąco. No, kocham ten żużel. Co by tu nie powiedzieć, od 1984 roku tak naprawdę się w tej dyscyplinie zakochałem. Potem na stałe od 1986 roku wraz z bratem zmęczyliśmy ojca, żeby na stałe wrócić na stadion żużlowy, bo cały czas nam przez te 2 lata od 84 było to w głowach i od 86 jesteśmy na stałe. No, wychowany jestem oczywiście na rybnickim speedwayu. No, te czasy Bronisław Klimowicz, Piotr Pyszny, bracia Skupieniowie, bracia Fligiertowie, Henryk Bem, Korbel, Pawliczek, no to coś pięknego, piękne czasy i ten zapach metanolu.
Mówi pan, że wychowany jest pan na rybnickim żużlu, ale przecież bardziej jest pan kojarzony z Gdańskiem.
No i ja wychowałem się w Wodzisławiu Śląskim, w Radlinie dokładnie, stamtąd pochodzę, czyli blisko Rybnika. Natomiast w Gdańsku jestem od 19 roku życia, więc więcej lat jestem już w Gdańsku, czuję się gdańszczaninem, nie ukrywam. Ale jeśli chodzi o ten sentyment dzieciństwa, pozostał do żużla. Natomiast zawsze bardzo się cieszyłem, bo karierę sportową kontynuowałem właśnie w Gdańsku, na AWF-ie, AWFiS w Gdańsku. I byłem bardzo zadowolony z tego tytułu, że mogę oglądać, chodzić na mecze żużlowe również na Wybrzeże Gdańska, które też ma swoją historię i piękną kartę historii i chodziłem na te wszystkie mecze, aczkolwiek nie ukrywam, czasami z kibicami na Wybrzeżu, oni już wiedzieli później, jak stałem się takim sportowcem bardziej rozpoznawalnym w Trójmieście czy w Gdańsku, to wiedzieli, że ja zawsze z tym Rybnikiem, bo to jest moje dziecko od dzieciństwa, jakby się w tym kocham. I jakby już mi wybaczali to na stadionie, że ja trochę jak przyjeżdżał Rybnik, byłem trochę bardziej za tym Rybnikiem, ale kibicuję również Wybrzeżu i mam nadzieję, że wróci na lepsze tory, bo ostatnio to nie wygląda dobrze.
Czy to prawda, że jeszcze za czasów kariery pan potrafił wsiąść w samochód i pojechać na domowy mecz do Rybnika?
Tak, ja jeździłem do Rybnika, jeździłem do Zielonej Góry, ja po całej Polsce jeździłem za Rybnikiem, do Gniezna pamiętam, często wyjeżdżałem i zazwyczaj wracałem z przegraną rybnickiego rowu, ale rzeczywiście podczas kariery sportowej mieliśmy taki schemat, że trenowaliśmy 3 razy dziennie, czyli o godzinie 7:15 mieliśmy pierwszy trening, 10:30 i 16:30, około 6 godzin treningowych dziennie. A ja potrafiłem w sobotę po treningu wsiąść w wieczorny pociąg, przyjechać do Katowic z Gdańska, kuszetką oczywiście. Stamtąd odbierał mnie mój ojciec, zawoził mnie do rodzinnego domu, tam obiad rodzinny i jechaliśmy na mecz żużlowy. Wieczorem wracaliśmy do Katowic po meczu żużlowym, wracałem w poniedziałek z samego rana, pociąg jakoś dobijał do Gdańska po godzinie 6 i o godzinie 7:15 musiałem stawić się na treningu i przejść cały proces treningowy, czego się nie robiło dla rybnickiego rowu.
Miał pan moment w swojej karierze, w którym pan spróbował swoich sił na motocyklu żużlowym.
Tak, trener wiedział o tym, że zdarzało mi się takie rzeczy robić, ponieważ no nie mogłem sobie pozwolić na to, ale jedna była zasada, możesz jechać, możesz robić w wolnym czasie co chcesz, ale trening musi być wykonany od A do Z i nie było wymówek, także prosta gra, no ale żużel to jest taki moment w moim życiu, od zawsze tak było, że ja po prostu się na nim wyciszam, mnie to odpręża, zapominam rzeczywiście, bo jestem raczej osobą, która ciągle myśli na temat pracy, na temat tego, co chcę wykonać, jakie jest zadanie do wykonania, a na żużlu ja odpoczywam, ja potrafię się zrelaksować. Jeździłem często w Polskę, czy to do Zielonej Góry, kilkaset kilometrów na Rybnicki Row, żeby wrócić. Pamiętam, do dzisiaj byłem na meczu żużlowym, przyjeżdżam, usiadłem na trybunie Falubazu Zielona Góra, pierwsze 3 biegi 5-1 do tyłu, stwierdziłem, o Matko Święta, a to nie było wtedy jeszcze autostrad. Wracałem przez Wałcz później nocą, ale to też były takie momenty, w których człowiek wracał, rozpamiętywał ten mecz, myślał o nim, analizował, no i często po przegranym meczu wyjazdowym czekał na te lepsze czasy.
Gimnastyka, żużel, mam wrażenie, są całkiem blisko, bo żużlowcy muszą mieć to przygotowanie gimnastyczne. Pan nigdy nie myślał o tym, by być żużlowcem. Pan wie, ile zarabiają najlepsi zawodnicy.
No, od początku, od dzieciństwa jakby moim marzeniem było uczestnictwo w Igrzyskach Olimpijskich. Sport żużel nie jest dyscypliną olimpijską. Co prawda, kiedy już później trenowałem i załapałem ten bakcyl żużla, to oczywiście człowiek marzył o tym, żeby być żużlowcem, ale ja nie ukrywam, że moja kariera sportowa potoczyła się tak, że od początku te sukcesy w gimnastyce sportowej były i one się rozwijały i jakby nie było sensu tego tracić.
Myślę, że żużlowca ze mnie by nie było, ale muszę powiedzieć też, że tutaj zawsze Zenon Plech powtarzał o tym, że to przygotowanie akrobatyczne, gimnastyczne, ogólnorozwojowe jest szalenie istotne. Kiedyś miałem przyjemność być właśnie z drużyną Polonii Bydgoszcz, jeszcze za Leszka Tyllingera, prezesa Polonii Bydgoszcz, na zgrupowaniu w Wałczu, gdzie przygotowywali się zawodnicy Polonii, Rafał Okoniewski, Krzysiek Buczkowski, Emil Sajfutdinow, Andreas Jonsson. Byłem osobą, która przygotowywała ich, raz dziennie prowadziła rozruchy oraz przygotowania na hali pod kątem właśnie tym gimnastycznym. Fantastyczny czas i jakby to jest bardzo ważne. Chyba teraz żużlowcy są na tyle świadomi, że wiedzą o tym, że to jest potrzebne i sami mają trenerów personalnych, przede wszystkim dbają o wagę. Waga również w gimnastyce jest bardzo ważna, ale też umiejętność upadków, choć pewnie nie zawsze się te upadki da skontrolować w takim sporcie, jakim jest żużel.
No i właśnie, wtedy chyba Polonia miała w składzie Emila Sajfutdinowa, Andreasa Jonssona. Jak ci czołowi żużlowcy wyglądają, jeżeli chodzi o właśnie przygotowanie gimnastyczne, takie sportowe?
No oczywiście to jest już parę lat minęło. Z tego co pamiętam, oczywiście wyróżniającym się in minus był Andreas Jonsson, który kompletnie nie radził sobie z takimi prostymi ćwiczeniami koordynacyjnymi, jak wykonywanie kołowrotów ramion w przeciwnym kierunku lewą, prawą. On kompletnie nie mógł tego gdzieś tam załapać. Bardzo dobrze Rafał Okoniewski, czy Buczek, czy Emil Sajfutdinow to w ogóle był petarda pod względem motorycznym. Ale później Andreas podchodził wieczorem, gdzieś tam go to strasznie denerwowało, że nie mógł tego załapać, podchodził do mnie, szliśmy na indywidualne treningi i uczył się tego, żeby jednak nie być gorszym od innych.
Czyli jednym słowem można być wicemistrzem świata na żużlu, nie mając jakiejś tam wspaniałej koordynacji na hali, nie będąc orłem.
Myślę, że tak. Myślę, że to jest dyscyplina, w której po prostu trzeba znaleźć swoją ścieżkę do mistrzostwa, prawda? Więc każdy zawodnik jest inny, ale generalnie to przygotowanie gimnastyczno-akrobatyczne jest, myślę, ważne w każdej dyscyplinie sportu, bo ono po prostu chroni gibkość stawów, rozciągnięcie jest, ale przede wszystkim, do czego bardzo gorąco zachęcam wszystkich, status rozgrzewki w każdej dyscyplinie sportu jest szalenie istotny, o czym pewnie bardzo często młodzi sportowcy przykładowo zapominają.